Długo już ze sobą Co się stało z Danem?
O, gdzie ja jestem? <laughs> To jest jakiś tajny pokój, czy co? Co chciałeś?
Jedzenie.
Nie.
A, no to cześć.
<laughs> Nie, nie żartowałem, żartowałem. Uciekam. Szybciej, szybciej. To nie patrzy się, szybciej, <laughs> szybciej. Nie, nie bij, nie bij.
Nie tak szybko mi FPS-y nie nadążają.
Haha, ja na ślimaka ucieknę. Dobra, przestań się wygłupiać, chodź tu już. Jedziecie, panowie. O, masz. Pociski Tildo. A, tu się schowałeś, cwaniaku jeden. Dobra, pośmialiśmy się, to teraz mnie wypuśćcie. Halo? Halo? Jest tam kto? Pomocy!